Wakacyjne spotkania formacyjne. Dobre to było?
Jeszcze jak!
Oto sługa Boży, Franciszek Blachnicki, założyciel ruchu Światło-Życie. Kochani, przepiękne rzeczy się po prostu wydarzyły na terenie tej parafii i w ogóle też dzięki temu, że ten gościu założył kiedyś wspaniały ruch. Posłuchajcie sami.
To, jaki ogrom łask Pana Boga doświadczyłam w tym czasie, to jest po prostu multum tego, nie? Że jak jest ocean, to ja jestem takim małym ziarenkiem, ja w tym po prostu tonę, nie? I Pan Bóg jest po prostu tak wielki i ogromny, że codziennie mnie czymś zalewał, dotykał i ja po prostu się w nim zakochałam. I chwała Panu.
dwanaście parafii naszej diecezji, dwunastu księży prowadzących, około pół tysiąca młodzieży. Wszystko właśnie w ramach wakacyjnych spotkań formacyjnych. Kochani, jesteśmy pod drzwiami, e, właśnie tutaj drzwi Chwałowickich i gdzie wcielaliśmy właśnie to słowo, które jest nad nami. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Startowaliśmy ósma trzydzieści, końcówka trzynasta trzydzieści, ale wiele osób zostawało dłużej. Eucharystia jutrznie na początek. Był czas na namiot spotkania, czyli spotkanie ze Słowem Bożym.
Bardzo doświadczyłam Pana Boga w Słowie Bożym. Naprawdę pragnę zaświadczyć, że jak Pan Bóg wypowiada nad sercem jakieś słowo, to to słowo nigdy nie powraca bezowocnie do Niego. I Pan Bóg pierwszego dnia wypowiedział nade mną właśnie słowo, że wyprowadzi mnie na pustynię po to, żeby mówić do mojego serca. I tak się działo przez całe rekolekcje, po prostu codziennie Pan w Słowie Bożym coś do mnie mówił. I to były konkrety. To po prostu były konkrety. I widzę, że moje serce naprawdę jest takim sercem wyprowadzonym na pustynię, nakarmione Słowem Bożym. I tam dalej w Ozeaszu właśnie Pan mówi, że już nie będziesz mnie nazywała mój Pan, ale będziesz nazywała mnie mój mąż. Jakby czuję taką bardzo takie pociągnięcie przez e, właśnie miłość Pana, takie serce porwane. No więc chwała Panu.
Czym dla Ciebie jest Słowo Boże?
Słowem Boga skierowanym do człowieka. Drogą życia.
Nauką miłości.
Pomocą. Drogą.
Natchnieniem.
Drogowskazem.
Nadzieją.
Zmiennością.
Życiem. Samym dobrem.
Drogą.
Odpowiedzią na pytania.
Drogą do nieba.
Rozwikłaniem problemów.
Słowem od Boga.
Drogowskazem. Prawdą. Wskazuje co dalej.
Dowodem Boga.
Prawdą. Siłą.
Zbiorem wskazówek.
Drogowskazem.
Wskazówkami.
Miłością Boga.
Głosem Boga.
Umocnieniem. Przytuleniem miłosiernego Ojca.
Drogowskazem. Wyjściem z każdej sytuacji. Dobrym słowem. Siłą.
Pełne sensu.
Żywą obecnością Pana.
Mamy na gorącym uczynku grono animatorskie. Ono też nam chce powiedzieć, czym dla nich jest Słowo Boże. Więc uwaga, w skrócie, czym dla Ciebie jest Słowo Boże?
Oddechem.
Drogą. Pożywieniem.
Rzeką.
Życiem.
Prowadzącą mnie drogą. W jednym słowie, jest dla mnie mieczem.
Amen.
Żywe jest Słowo Boże i... Było oczywiście dzielenie się w grupach, był free time, czyli tak właściwie czas, żeby napić się dobrej kawy, herbaty, soku, może zjeść czasem jakiegoś dobrego arbuza albo jakieś takie inne rarytasy. Była spowiedź, gdzie chyba ponad czterdzieści osób z pięćdziesięciu pięciu się wyspowiadało.
Porozmawiała z animatorką, poszła do spowiedzi i, i wszystko ustało i teraz po prostu czuję się piękno i mogę ta miłość też przekazywać innym. I za to chwała Panu.
I takim ważnym momentem na tych rekolekcjach była dla mnie spowiedź, gdzie oddałam to wszystko Bogu, to co mnie dręczyło, co było dla mnie trudne. I od tej spowiedzi jestem po prostu innym człowiekiem. Czuję się radośnie i czuję bliskość i miłość Boga.
Był czas ewangelizacji, kiedy wyszliśmy na miasto, ponad dwadzieścia kilka osób, no bo tylko było dla chętnych. Reszta zasypała tablicę facebookową wpisami o Panu Bogu.
Na tych rekolekcjach przede wszystkim doświadczyłam e, mocy głoszenia, tego, że to sprawia przeogromną radość, ale też, żeby dawać świadectwo, zawsze dobrze jest sobie przypominać, co Pan Bóg uczynił w moim życiu. I dla mnie te dwa tygodnie to jest ciągły czas przypominania sobie tego, jak Pan Bóg doświadczył mnie, ile wlał w moje serce miłości, ile dał mi miłosierdzia. Mam przeogromną radość z tego, że właśnie Pan Bóg w taki sposób mnie doświadcza.
Było naprawdę nieźle i to wszystko w ciągu dwóch tygodni był ogień!
Też doceniłem bardzo diakonię. Wiem, że także chcę posługiwać i służyć drugiemu człowiekowi, chcę ewangelizować i chwała Panu.
No a dla mnie, kochani, to był naprawdę czas spełnienia kapłańskiego. Kiedy młodzi właśnie przybyli, kiedy było multum radości, kiedy było pięknie, kiedy była taka serdeczność wobec siebie nawzajem, kiedy był głód więcej, bo my często idziemy gdzieś tam na takiej powierzchni życia, a widać było, że w tych młodych jest głód i pragnienie więcej.
To się objawiło na adoracji. Po prostu wpatrując się w Najświętszy Sakrament, bez żadnych wymyślnych słów, górnolotnych modlitw, nagle poczułem naprawdę czułe spojrzenie. Tak czułe, że nigdy go jeszcze nie poczułem. Do tego jeszcze, bo to było w trakcie namiotu spotkania. Akurat trafiłem na cytat: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. I zauważyłem, że Pan Bóg mówi naprawdę konkretami, ale udziela odpowiedzi na to, czego potrzebujemy. I to nie zawsze się pokrywa z tym, czego szukamy.
Za to wszystko chwała Panu.
I właśnie myślę, że ruch Światło-Życie to doskonale daje. Więc codzienna Eucharystia, gdzie widać, że te młode serca były wchłonięte, gdzie przepięknie po prostu śpiewali,
Mieliśmy taką super muzyczną, gdzie naprawdę człowiek się mógł zakochać w muzyce.
gdzie widać było naprawdę żywy młody kościół. To są niesamowite obrazki, to są niesamowite sceny, bardzo to po prostu kocham. Gdzie, wiecie, oaza łączy wszystko, jest i czas na jakiś taniec, jest
Twa, niech dzieje się. Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa, niech dzieje się.
czas na integrację, jest czas na głębokie rozmowy, jest czas na rozmowy indywidualne, kiedy ja i animatorzy byliśmy naprawdę do dyspozycji. Zresztą między nimi też były bardzo fajne rozmowy.
Więc na tych rekolekcjach przede wszystkim najważniejszą łaską Pana Boga było to, że mnie tutaj zaprosił, że dał mi doświadczyć siebie szczególnie przez drugiego człowieka i dał mi też doświadczyć swojej wierności i swojego pokoju. Amen.
Jest taki czas, że przychodzi do mnie jedna osoba i mówi: proszę księdza, co to w tym piśmie po prostu oznacza tutaj ten fragment, gdzie oni mają naprawdę głód poznawania Boga.
Doświadczyłam go przede wszystkim w Słowie podczas tego spotkania, kiedy kierował moimi decyzjami, które chciałam podjąć, upewniał mnie i, i dawał siłę, że, że będzie ze mną mimo trudności i za to chwała Panu.
Poprzez Słowo Boże. Jakby Bóg przyszedł do mnie, pokazał mi, że naprawdę istnieje poprzez Słowo, które wczoraj wylosowałam i pokazało mi. Bo ogólnie straciłam bardzo ważną dla mnie osobę, w sensie umarła mi ta osoba. I Bóg mi pokazał, że teraz jest jej lepiej, że teraz się raduje w niebie.
Więc kochani, mnie taki czas naprawdę spełnia i ja Bogu dziękuję, że ja mogłem też w tym uczestniczyć. Jestem napełniony, jestem rozradowany, jestem pełen po prostu nadziei, jestem pełen przekonania, że młodzież jest naprawdę piękna, że młodzież jest cudowna, że w młodzieży jest bardzo wielka nadzieja i jak oni szukają więcej, jak oni przychodzą właśnie do Pana Boga, to oni niesamowicie się po prostu rozwijają. Jeszcze jak mają wspólnotę, jak mają właśnie taką płaszczyznę, gdzie mogą wzrastać, gdzie mają osoby o bardzo podobnej hierarchii, z podobnym spojrzeniem, osoby, które podobnie jak oni nie zatrzymują się na byle czym, ale zatrzymujemy się na tym, co jest głębsze. Więc ja doświadczyłem zachwytu. Fajnie, fajnie, ale padać zaczyna, więc spadam. Koniec nagrywki.